Witaj w jednym z filmów z serii związanej z funkcjami trygonometrycznymi. Popatrz na zadanie, jakie mamy do wykonania. Oblicz pole trójkąta równoramiennego o kącie przy wierzchołku sto dwadzieścia stopni i ramieniu o mierze dziesięć. Rysunek mamy już wykonany, teraz wypiszmy sobie dane. My wiemy, że bok A C oraz bok B C są sobie równe. My tutaj ten bok oznaczyliśmy literką A i oba te boki mają miarę dziesięć. Wiemy również, że podstawa u nas jest nazwana literką B i połowa podstawy, czyli połowa B, to jest u nas C. Wiemy również, że kąt A C B ma miarę sto dwadzieścia stopni. Oznaczmy sobie dla uproszczenia, że A C B, kąt A C B to jest alfa, natomiast również dla uproszczenia oznaczmy sobie, że jedna druga alfa u nas będzie to beta. I teraz co musimy wyznaczyć? Musimy wyznaczyć pole tego trójkąta, czyli przemnożyć wysokość przez połowę podstawy. Zatem będzie to u nas h razy c. Więc żeby wyznaczyć pole tego trójkąta, musimy w pierwszej kolejności obliczyć sobie miarę wysokości, miarę podstawy bądź połówki podstawy. My jesteśmy w stanie wyznaczyć sobie już od razu połowę podstawy, czyli nasz bok C. I teraz popatrz, wysokość trójkąta, połowa jego podstawy oraz ramię tworzą trójkąt prostokątny, gdzie tutaj mamy podaną miarę kąta beta. Dlatego możemy wykorzystać tutaj własności funkcji trygonometrycznych. Skorzystamy z sinusa kąta beta, który jest równy bok C dzielony na bok A, czyli przyprostokątna leżąca naprzeciw kąta dzielona na przeciwprostokątną. Wiemy również, że kąt beta ma miarę sześćdziesięciu stopni, no bo sto dwadzieścia stopni na dwa to jest sześćdziesiąt, więc sinus sześćdziesięciu stopni to jest pierwiastek kwadratowy z trzech na dwa. Układam zatem następujące równanie. C na A jest równe pierwiastek kwadratowy z trzech na dwa. Ponieważ szukam tutaj boku C, to całe to równanie mnożę obustronnie przez A, czyli otrzymuję A pierwiastków kwadratowych z trzech na dwa. Podstawię teraz pod A miarę tego boku, czyli dziesięć, i otrzymuję C równe dziesięć pierwiastków kwadratowych z trzech na dwa, zatem C jest równe pięć pierwiastków kwadratowych z trzech.
Skoro mamy już obliczony bok C, to możemy wyznaczyć wysokość całego trójkąta, czyli biorąc pod uwagę ten rysunek, bok H. Tak naprawdę, jak widzisz, jest to trójkąt prostokątny, czyli mając dwa boki możemy skorzystać z twierdzenia Pitagorasa, żeby wyznaczyć miarę brakującego boku. Natomiast my sobie tutaj skorzystamy nadal z funkcji trygonometrycznych i tym razem skorzystamy z tangensa kąta beta, który jest równy następującemu stosunkowi H na C. Czyli tangens danego kąta ostrego to jest przyprostokątna leżąca przy tym kącie na przyprostokątną dzielącą, leżącą naprzeciw tego kąta. Kąt beta ma miarę sześćdziesięciu stopni, natomiast kotangens kąta sześćdziesięciu stopni jest równy pierwiastek kwadratowy z trzech dzielone na trzy. No i tutaj układam następujące równanie. H na C to się równa pierwiastek kwadratowy z trzech na trzy. Ponieważ chcę wyznaczyć H, to obustronnie to równanie mnożę przez C, otrzymując H równe C pierwiastków kwadratowych z trzech na trzy. Wiem, że C ma wartość pięć pierwiastków kwadratowych z trzech, dlatego tą wartość podstawiam pod C do tego wzoru i otrzymuję pięć pierwiastków kwadratowych z trzech razy pierwiastek kwadratowy z trzech dzielone na trzy, to się równa pięć razy trzy dzielone na trzy, zatem H ma wartość pięć. Na tym etapie mogę już policzyć pole trójkąta z zadania, czyli tutaj zapisuję krok trzeci, informuję, że liczę pole z takiego wzoru. Zatem pole to się równa pięć razy pięć pierwiastków kwadratowych z trzech, to się równa dwadzieścia pięć pierwiastków kwadratowych z trzech jednostek kwadratowych.